Miejsce trzecie. Załoga numer 148, pan Paweł Chojnacki, Paweł
Hojny! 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 Hojny!
To ja tylko dwa słowa. Przede wszystkim wielkie podziękowania dla mojej pilotki Ewy, która od zeszłego roku zrobiła ogromne postępy. Nie popełniła żadnego błędu w przeciwieństwie do mnie. I ogromne, ogromne podziękowania dla Marka Kuszczyńskiego za przygotowanie mojego lustra po raz kolejny perfekcyjnie. Wielkie dzięki, Maras, bryka jechała po prostu wszystko, a nawet więcej. Wielkie dzięki, jesteś wielki.
I oczywiście pozdrawiamy forum Subaru.
To było miejsce trzecie w kategorii turbo trasy szosowej. Gratulacje, nagrody. Serdecznie dziękujemy. A już za chwilę poznamy laureatów drugiego miejsca w kategorii turbo trasy szosowej.
Kategoria turbo, miejsce drugie. Załoga numer 132, pan Maciej Kulikowski i pan Marcin Kiełbasiewicz. Zapraszam bardzo serdecznie na podium.